W samym sercu Europy znajduje się wspaniały kraj. W przeciwieństwie do innych krajów europejskich oferuje prawdziwą średniowieczną atmosferę. Tym miejscem są oczywiście Czechy. Ten śródlądowy kraj ma około 11 milionów mieszkańców i graniczy z kilkoma innymi krajami europejskimi. Niemcy, jeden z najbardziej rozwiniętych krajów w Europie, leżą na zachodzie, a Słowacja i Austria na południu. Na północy znajduje się Polska. Niewielki rozmiar kraju, zaledwie 78 tysięcy kilometrów kwadratowych, ułatwia zwiedzanie, zwłaszcza jego stolicy Pragi. Stolicą jest Praga, miasto znane niemal każdemu. Praga znajduje się w północnej części kraju. Można śmiało powiedzieć, że Praga jest pierwszym miejscem, które odwiedza prawie każdy odwiedzający Republikę Czeską. Miasta bez linii brzegowej są zwykle budowane wzdłuż rzek, a Praga nie jest wyjątkiem. Praga jest jednym z takich miast, a przez jej centrum przepływa rzeka. Tą rzeką jest Wełtawa, która ma 430 km długości. Jest to jedna z niewielu rzek, które płyną w przeciwnym kierunku, z południa na północ. Czesi zbudowali tak piękną stolicę wokół tej rzeki, że patrząc z góry, budynki, rzeka i zielone pola tworzą dzieło sztuki. Patrząc na Pragę na mapie, wyraźnie widać, że życie w mieście płynie bardziej po wschodniej stronie rzeki. Stare miasto, muzea narodowe i tańczący dom znajdują się po wschodniej stronie. Po zachodniej stronie znajduje się więcej biur i budynków mieszkalnych. Praga podzielona jest na dzielnice, takie jak Praga 1, Praga 2 i Praga 5. Z jednego końca Pragi na drugi można łatwo dojechać metrem w zaledwie kilka minut. Niezależnie od wybranej linii pociągi nie są zbyt zatłoczone. Metro przyjeżdża co 10 minut, umożliwiając szybką i wygodną podróż. Zalecam stanie po prawej stronie ruchomych schodów metra. Wynika to z faktu, że osoby za tobą, które się spieszą, mogą chcieć szybko przejść na lewą stronę schodów ruchomych. Niektórzy ludzie chcą szybko wsiąść do metra, podczas gdy inni chcą szybko wysiąść bez czekania. Dlatego zajmowanie lewej strony metra jest uważane za niegrzeczne. Co więcej, w większości krajów europejskich nie ma kołowrotów biletowych. Nadal jednak trzeba kupić bilet w automatach przy wejściu. Ale nie martw się. Transport jest dość tani w porównaniu do innych europejskich miast.
Czesi używają własnej waluty, korony czeskiej, a bilet na metro można kupić za 20 koron. 20 koron czeskich to nieco mniej niż 1 euro. Na przykład 100 koron czeskich to równowartość 4 euro. Jeśli jeździsz metrem bez biletu i zostaniesz złapany przez strażnika, możesz zostać ukarany grzywną w wysokości do 50 euro. To prawdopodobnie spowoduje łzawienie oczu. Oprócz metra popularnym sposobem poruszania się po Pradze są taksówki, ale należy zachować ostrożność podczas korzystania z nich. Zarówno Uber, jak i inne firmy taksówkarskie działają w Czechach. Nielicencjonowane taksówki mogą jednak pobierać wygórowane opłaty. Na przykład przejazd nieznaną taksówką z lotniska do centrum miasta będzie kosztował co najmniej 50 euro. Za średnią 15-kilometrową przejażdżkę pobierają ponad 50 euro. Kierowcy tych taksówek pochodzą zazwyczaj z Azji Południowej i przyjechali do Europy do pracy. Dlatego wsiadając do taksówki należy najpierw zapytać kierowcę o cenę przejazdu do miejsca docelowego lub wybrać tanią, niezawodną usługę taksówkową, taką jak Uber. Innym najczęściej używanym i najtańszym środkiem transportu w Pradze jest oczywiście tramwaj. Można śmiało powiedzieć, że tramwaje są podstawą transportu w Europie. W Pradze Czesi zbudowali tory tramwajowe na prawie każdej ulicy. Ludzie mogą łatwo i tanio podróżować tramwajem przez rzekę i na krótszych dystansach. Ponadto tramwaje kursują dość często. Dzięki tym liniom tramwajowym na wielu wzgórzach w całym mieście znajdują się połączenia kablowe. Połączenia kablowe zostały zaprojektowane w nowoczesny sposób, dzięki czemu nie męczą oczu podczas patrzenia w górę. Tramwaje mają pierwszeństwo przejazdu, ponieważ dzielą drogę z samochodami w mieście. Jeśli prowadzisz samochód w Czechach, nie powinieneś przeszkadzać tramwajom i powinieneś zejść im z drogi, gdy je napotkasz. Osoby czekające na przystankach tramwajowych mogą spędzać czas czytając książki. Świadczy to o poziomie wykształcenia i kultury Czechów. Jak wiadomo, mieszkańcy Republiki Czeskiej posługują się własnym językiem, czeskim. Czeski jest bardzo podobny do słowackiego i jest uważany za jeden z najtrudniejszych języków do nauki na świecie. Przyjrzyjmy się teraz kilku najnowszym statystykom dotyczącym edukacji. Statystyki pokazują, że 90% populacji Republiki Czeskiej ukończyło szkołę średnią. Pokazuje również, że 99% populacji jest piśmienna. Statystyki te plasują Republikę Czeską wśród krajów o najwyższym poziomie edukacji w Europie i na świecie. Dobrze zachowana architektura Pragi wskazuje, że miasto nie zostało zniszczone podczas ostatnich wojen światowych. Na każdym kroku wita nas wspaniała architektura różnego typu i ludzie o nowoczesnym wyglądzie. Czesi mają zazwyczaj jasną cerę i kolorowe oczy.
Mówi się, że są mieszanką Celtów, plemion germańskich i ludów południowo-słowiańskich, które zamieszkiwały ten region w przeszłości. Po rozpadzie Cesarstwa Austro-Węgierskiego Czesi i Słowacy zjednoczyli się, tworząc państwo Czechosłowacja. W 1992 roku Słowacja starała się o niepodległość, a kraj pokojowo podzielił się na dwie części. Od 1 stycznia 1993 roku obecne państwo czeskie znane jest jako Republika Czeska, a w 1999 roku przystąpiło do NATO, a w 2004 roku do Unii Europejskiej. Czesi mają również piękną flagę. Składa się ona z kolorów czerwonego, niebieskiego i białego. Pierwsza wersja flagi miała poziome czerwono-białe pasy. Z czasem po lewej stronie flagi dodano niebieski klin, czyniąc ją identyczną z flagą Polski. Dodany niebieski kolor miał symbolizować Słowian i Morawy. Flaga ta stała się później flagą Czechosłowacji. Po odłączeniu się Słowacji od Czech flaga nie była już używana, ale Republika Czeska ponownie ją przyjęła. Kolory na fladze symbolizują różne pojęcia, w tym uczciwość, lojalność, sprawiedliwość i pokój. Jeśli planujesz odwiedzić Czechy, jest kilka rzeczy poza taksówkami, o których powinieneś wiedzieć. Na przykład, dużym błędem jest wymiana euro na czeską walutę na lotnisku. Wymieniają walutę po znacznie niższym kursie niż powinni. Praktyka ta nie ogranicza się do kantorów na lotniskach, ale obejmuje również dziesiątki kantorów w Pradze. Reklamują 0% prowizji, aby przyciągnąć klientów. Jednak gdy dasz im swoje pieniądze, możesz tego żałować. Obecnie 100 euro to 2500 koron czeskich, ale przy wymianie 100 euro otrzymujesz tylko 2100 lub 2200 koron czeskich. Średnio tracisz od 12 do 15 euro z różnicy od 300 do 400 koron. Jeśli zdecydujesz się na wymianę pieniędzy w bankomatach, przekonasz się, że bankomaty należące do firm takich jak Euronet oferują bardzo niekorzystne kursy wymiany, podobne do tych w kantorach. Bankomaty te odliczają do 20% pieniędzy od podatków i prowizji. Należy również zauważyć, że te bankomaty umniejszają atrakcyjność wizualną miasta z tak realistyczną średniowieczną atmosferą. Podsumowując, to państwo członkowskie Unii Europejskiej w sercu Europy woli używać własnej waluty niż euro. Powoduje to, że odwiedzający tracą pieniądze w bankomatach i kantorach wymiany walut. Oprócz kwestii związanych z wymianą walut, pogoda w krajach europejskich może być nieprzewidywalna, nawet wiosną i latem. W krajach Europy Środkowej pogoda może być deszczowa lub zimna nawet latem, jak w Czechach. Z tego powodu, jeśli odwiedzasz Republikę Czeską w okresie, który uważasz za letni, możesz zobaczyć mieszkańców ubranych w odzież z długimi rękawami.
Wynika to z faktu, że pogoda jest zimna i może nagle zacząć niespodziewanie padać. Z tego powodu mieszkańcy Europy Środkowej wyjeżdżają na wakacje do cieplejszych krajów, takich jak Grecja i Czarnogóra, ze względu na niestabilne warunki pogodowe w ich własnych krajach. Ci, którzy osiedlają się w Czechach i mają trudności ze znalezieniem pracy, często pracują jako kurierzy dla firm takich jak Wolt. W Czechach kurierzy często używają rowerów do transportu. Ci kurierzy z niebieskimi torbami zarabiają około 1000 euro miesięcznie i można ich znaleźć w całej Pradze. Obecnie minimalny miesięczny dochód dla osoby pracującej 40 godzin tygodniowo w kraju wynosi 19 tysięcy koron, co odpowiada około 750 euro. Badania przeprowadzone przez lokalne czeskie serwisy pokazują jednak, że średnie pensje brutto mogą z łatwością sięgać 40 tysięcy koron miesięcznie. Kwota ta stanowi równowartość około 1600 euro. Należy zauważyć, że podatek dochodowy dla przeciętnej osoby fizycznej w Czechach wynosi od 15% do 23%. W związku z tym nawet eksperci w niektórych zawodach mogą zarabiać jedynie od 2 do 3 tysięcy euro netto. Po przeliczeniu na walutę danego kraju, kwoty te mogą wydawać się atrakcyjne. Nie możemy jednak powiedzieć, że ludzie, którzy zarabiają w Czechach i wydają tam swoje dochody, żyją bardzo luksusowo. Dla przykładu spójrzmy na aktualne miesięczne czynsze za mieszkania w Pradze. Jeśli dzielisz pokój z więcej niż jedną osobą, możesz znaleźć zakwaterowanie już za 8 tysięcy koron, około 300 euro. Jeśli jednak chcesz jedno- lub dwupokojowe mieszkanie o powierzchni ponad 40 m2, miesięczny czynsz może z łatwością osiągnąć 25 tysięcy koron. Oznacza to, że za mieszkanie zapłacisz blisko 1000 euro miesięcznie. W tym sensie możemy powiedzieć, że Praga nie jest tanim miastem. Wynajem małego mieszkania w Czechach może z łatwością pochłonąć połowę pensji. Tak więc, mimo że ludzie tam mogą wydawać się pozytywni i szczęśliwi, mogą mieć do czynienia z obawami ekonomicznymi. Mimo to, gdy nawiążesz z kimś kontakt wzrokowy, nawet jeśli ta osoba cię nie zna, nie zawaha się przywitać, pozować do zdjęcia lub uśmiechnąć się. Ponadto warto zauważyć, że wiele młodych osób w wieku poniżej 25 lat ma wiele tatuaży. Czeska młodzież wydaje się lubić niekonwencjonalny wygląd. Idąc ulicą, prawdopodobnie zobaczysz tatuaż u prawie 1 na 5 osób. W ten sposób mogą czuć się wolni. W końcu Republika Czeska to kraj, w którym prawie wszystko jest dozwolone, a ludzie są pozostawieni sami sobie. Tutaj ludzie mogą uprawiać hazard, palić trawkę lub modyfikować swoje ciała w dowolny sposób. Są nawet ludzie ubrani w dziwny sposób, którzy sprawiają, że ludzie odwracają się i patrzą dwa razy. Inną rzeczywistością dotyczącą tego kraju jest to, że Republika Czeska jest jednym z najbardziej ateistycznych krajów na świecie i w Europie. Według niektórych badań 90% młodych ludzi w wieku od 16 do 30 lat jest ateistami, co jest wyższym odsetkiem niż w krajach takich jak Estonia i Szwecja.
Niektóre badania pokazują, że 40% całej populacji Republiki Czeskiej nie wierzy w żadnego stwórcę. Z pozostałego odsetka około 30% nie wyraża otwarcie swoich przekonań religijnych publicznie. Czesi generalnie unikają dyskusji na tematy religijne. Ci, którzy są religijni, to głównie chrześcijanie i katolicy. Wielu przypisuje niereligijność i brak wiary Czechów wpływom byłego reżimu komunistycznego. Podobne obszary geograficzne pod rządami reżimów komunistycznych, takie jak Albania, również zakazywały wierzeń i praktyk religijnych. W tym okresie ludzie w Czechach również dystansowali się od religii. Z czasem stało się to nawykiem i sposobem na życie w czeskim społeczeństwie, a ludzie zdecydowali się żyć z dala od religii i wiary. Sytuacja ta została przekazana młodszym pokoleniom i obecnie w kraju nie ma dominacji religijnej. Z tego powodu trudniej jest przekonać Czecha wartościami religijnymi lub ustanowić nad nim dominację poprzez religię, niż złapać muchę ustami. Z drugiej strony istnieje zaskakujący fakt dotyczący Republiki Czeskiej. Wraz z Węgrami są one największym producentem filmów dla dorosłych w Europie. Republika Czeska liczy zaledwie 10,5 miliona mieszkańców, czyli mniej niż 1% światowej populacji. Stanowi on jednak 13% globalnego przemysłu filmów dla dorosłych dla widzów powyżej 18 roku życia. Badanie przeprowadzone w 2019 roku w całej Europie wykazało, że Czechy, obok Węgier, są największym producentem filmów dla dorosłych w Europie. Na przykład podczas spaceru po Pradze możesz stanąć twarzą w twarz ze znaną gwiazdą filmów dla dorosłych. Jeśli mieszkasz tam wystarczająco długo, prawdopodobnie spotkasz w swoim otoczeniu kogoś, kto pracuje w tej branży jako aktor, producent lub kamerzysta. Powody, dla których Republika Czeska chce rozwijać się w tej branży, pomimo ograniczonej liczby ludności, są bardzo interesujące. Chociaż jakość życia w Czechach jest dobra w porównaniu z wieloma innymi krajami, czeskie kobiety chętnie wchodzą do branży filmów dla dorosłych. W rzeczywistości gwiazdy filmów dla dorosłych z Czech są popularne nie tylko w Europie, ale także w innych regionach, w których branża jest aktywna, takich jak Stany Zjednoczone. Kiedy rozmawiasz z mieszkańcami Czech na ten temat, mówią, że chodzi o łatwe zarabianie pieniędzy. Innymi słowy, czeskie kobiety stają się gwiazdami filmów dla dorosłych z wyboru, bez wyzysku, po prostu po to, by szybko i łatwo zarobić pieniądze. Tematy te są jednak rzadko omawiane w czeskim społeczeństwie. W rzeczywistości wielu turystów odwiedzających Republikę Czeską nie zdaje sobie sprawy, że kraj ten znajduje się w czołówce branży. Pomijając ten mniej znany aspekt Republiki Czeskiej, istnieją również bardziej konwencjonalne szczegóły dotyczące tego kraju. Na przykład mieszkańcy tego kraju nie są szczególnie zainteresowani piłką nożną czy koszykówką.
Kraje, w których piłka nożna nie jest popularna, często przodują w koszykówce. Serbia i Litwa są tego przykładem. I odwrotnie, w krajach takich jak USA koszykówka jest bardzo popularna, podczas gdy piłka nożna schodzi na dalszy plan. W Republice Czeskiej tak jednak nie jest. Ten kraj ma kompletną obsesję na punkcie hokeja na lodzie. Na przykład czeska reprezentacja narodowa w hokeju na lodzie jest jedną z najsilniejszych na świecie. Wielu hokeistów odnoszących sukcesy w ligach na całym świecie ma czeskie korzenie. Jaromir Jagr jest tylko jednym z przykładów. Czeska Liga Hokeja na lodzie składa się z 14 profesjonalnych drużyn i odbywa się między wrześniem a kwietniem. Cała Republika Czeska koncentruje się na tej lidze. Republika Czeska słynie nie tylko z filmów dla dorosłych i hokeja na lodzie. Kraj ten ma również wybitne postacie, które wniosły znaczący wkład w naukę. Na przykład 1 na 5 osób ma dziś zaburzenia widzenia. Czeski chemik wynalazł soczewki i znalazł rozwiązanie problemów ze wzrokiem dla osób, które nie chcą nosić okularów. Johann Mendel, jedna z głównych postaci praw dziedziczenia genetycznego, urodził się i wychował w tym regionie i wniósł znaczący wkład w genetykę. Być może słyszałeś także o Franzu Kafce, który był Czechem. Osoby zainteresowane literaturą z pewnością znają jego słowa i filozofię życia. Kafka pisał o kwestiach społecznych, marginalizacji i podziałach etnicznych. Ponadto słowo robot pochodzi z Czech i weszło do globalnego słownictwa. Czeski pisarz ukuł ten termin w jednej ze swoich sztuk, aby opisać bezduszne istoty zdolne do wykonywania prostych zadań, tym samym wprowadzając go na świat. Jeśli odwiedzasz Czechy, powinieneś wiedzieć, że znajduje się tam najwęższa ulica na świecie. Jest tak wąska, że przy wjeździe do Malej Strany, najstarszej dzielnicy Pragi, znajduje się sygnalizacja świetlna. Ma około 10 metrów długości i mniej niż metr szerokości, mierząc zaledwie 48 cm w najwęższym miejscu. Aby przejechać, należy kierować się sygnalizacją świetlną. Ulica to w rzeczywistości tylko schody prowadzące do restauracji. Niemożliwe jest, aby dwie osoby szły obok siebie na ulicy. Może cię to zainteresować lub nie, ale Praga jest także domem dla największej dzielnicy żydowskiej w Europie. O tej dzielnicy w centrum Pragi krąży wiele legend. Według jednej z legend Adolf Hitler pozostawił żydowską dzielnicę Pragi nietkniętą podczas II wojny światowej i umieścił ją pod ochroną, aby stworzyć muzeum wymarłej rasy. Rzeczywiście, podczas wojny naziści nigdy nie weszli do dzielnicy żydowskiej i nie chronili jej. Dziś wiele osób wierzy w tę legendę. W rzeczywistości naziści nie zrzucili bomb na tę dzielnicę, ani na żadne inne miejsce w Pradze. Dlatego też, gdziekolwiek się nie pójdzie w Pradze, ma się poczucie zachowanej historii.
Najważniejszą rzeczą, jaką należy wiedzieć o czeskiej kulturze i kuchni, jest to, że Czesi są prawdziwymi miłośnikami grzybów. Wierz lub nie, ale pewna rodzina w Czechach zbiera co roku 8 kg grzybów z natury. Jeśli widzisz ludzi gromadzących się w parkach narodowych, lasach lub na terenach zielonych, najprawdopodobniej zbierają oni grzyby. Grzyby znane są w Czechach jako mięso ubogich. Ci, których nie stać na mięso, udają się w góry i lasy, aby dodać grzyby do prawie wszystkich swoich posiłków. Zupy i gulasze są tego najlepszym przykładem. W kraju występuje 35 jadalnych odmian grzybów, a miejscowi wiedzą, które z nich są smaczne i bezpieczne do spożycia lepiej niż większość ludzi spoza Republiki Czeskiej. Z drugiej strony Praga ma znaczną liczbę żebraków, zwłaszcza w obszarach turystycznych. Ci żebracy różnią się od tych w innych krajach, ponieważ pochylają głowy i kładą je na ziemi, prosząc o pomoc. Bezdomni w Czechach mają wiernych towarzyszy, którzy nigdy nie opuszczają ich boków – psy. Większość żebraków to mężczyźni lub osoby w średnim wieku. Prawie wszyscy używają podobnego języka ciała, aby poprosić cię o kilka koron. Pomimo tego, że kraj jest pełen turystów, nikt nie próbuje wymuszać od nich pieniędzy. To, czy dasz im pieniądze, zależy od ciebie. Republika Czeska jest jednym z najbezpieczniejszych krajów w Europie. W rzeczywistości różne źródła wymieniają go jako jeden z 10 najbezpieczniejszych krajów w Europie. W stolicy Pradze patrole policyjne są niemal symboliczne, a funkcjonariusze rzadko interweniują wobec kogokolwiek poza pijanymi ludźmi. W rzeczywistości w niektórych samochodach patrolowych nie ma nawet policjantów. W Czechach zaawansowany asfalt na drogach i niewielka ilość śmieci na ziemi, oprócz architektury, mogą zmaksymalizować przyjemność z kraju. Bez względu na to, jak często wędrujesz bocznymi uliczkami, niezwykle rzadko można znaleźć dużą stertę śmieci. Ponieważ Praga jest popularnym miejscem turystycznym, każda ulica, park i muzeum są utrzymywane w czystości. Pracownicy miejscy sprzątają ulice, a właściciele firm rozpoczynają dzień od sprzątania swoich sklepów wcześnie rano. Oczywiście tak piękne miasto zasługuje na luksusowe samochody i nowe modele. Skoda, czeski producent samochodów, jest prawdopodobnie najbardziej rozpoznawalną marką w Czechach na całym świecie. Avast Antivirus jest również czeski, ale nie tak popularny jak Szkoda. Chociaż Szkoda jest własnością niemieckiej firmy Volkswagen, jest symbolem Republiki Czeskiej. Dlatego najczęściej spotykaną marką samochodów na ulicach Pragi jest bez wątpienia Szkoda. Marka jest szczególnie widoczna dzięki modelowi Kodiaq w stylu SUV. W Pradze zarówno kierowcy Skody, jak i kierowcy innych marek mają tendencję do posiadania samochodów z wyższej półki. Prawie wszystkie pojazdy na drogach pochodzą z 2020 roku lub później, a większość z nich to Skoda lub inne niemieckie marki. Jednym z najbardziej kultowych nowoczesnych projektów w Czechach jest prawdopodobnie budynek tańczącego domu.
Ma ona podobne znaczenie dla Republiki Czeskiej jak wieża Eiffla dla Francji. Zbudowany w latach 1994-1996 Tańczący Dom składa się z dwóch głównych części. Pierwsza z nich to szklana wieża wsparta na pochyłych kolumnach. Druga to falista struktura biegnąca równolegle do rzeki. Konstrukcja budynku nadaje mu wygląd tańczącego domu i sprawia wrażenie, jakby się poruszał. Wewnątrz znajdują się kawiarnie i restauracje. Inne godne uwagi miejsca w Pradze to Rynek Staromiejski, Zamek Praski, Most Karola i zegar astronomiczny na Starym Mieście. W szczególności zegar astronomiczny wystawia pokaz dla przechodniów na początku każdej godziny. Według legendy zegarmistrz o imieniu Hanus wywołał wielkie poruszenie swoim dziełem. Ci, którzy widzieli zegar za jego życia, byli pod wrażeniem, a inni królowie również o niego prosili. To skłoniło czeskiego króla do oślepienia zegarmistrza. Następnie mistrz rzucił się ze szczytu zegara, aby popełnić samobójstwo, ale nie przed jego zniszczeniem. Zegar pozostawał nienaprawiony przez 50 lat. Co godzinę na tym placu w sercu Pragi rozbrzmiewa dzwon i odbywa się ceremonia, która przedstawia tę historię. Poza tym znudzeni ludzie szukający rozrywki na centralnym placu wydają się znajdować własne sposoby na rozrywkę. Pewni siebie i lubiący zabawę ludzie dobrze się tam bawią. Na moście Karola, kolejnym ważnym symbolu Pragi, znajduje się wiele rzeźb. Most łączy Stare Miasto z Zamkiem Praskim. Do 1741 roku most ten był jedyną przeprawą przez Wełtawę. Innymi słowy, wszystkie inne praskie mosty zostały zbudowane po moście Karola. Posągi ważnych postaci zostały usunięte z mostu i umieszczone w Muzeum Narodowym, gdy z czasem uległy zużyciu. Kopie posągów zostały następnie umieszczone na moście. Podobnie, ryciny na zegarze astronomicznym zostały zastąpione kopiami z powodu zużycia przez deszcz na przestrzeni lat. Most jest niezwykle popularny i występuje na nim wielu artystów. Niektórzy twierdzą, że potrafią narysować dokładny portret i odnoszą sukcesy. Inni wolą rysować zabawne karykatury, odchodząc od realizmu. Opłata za tę usługę wynosi około 50 euro. Zamiast służyć konkretnej osobie, niektórzy ludzie na moście dają ogólny pokaz i proszą o datki. Przykładem mogą być występy muzyczne takie jak ten. Innymi słowy, nie każdy historyczny symbol, który można zobaczyć w Pradze, jest oryginalny. Wiele z nich zostało zastąpionych kopiami. Oprócz Czechów, najliczniejszą grupą turystów w kraju są turyści azjatyccy i arabscy.
W każdym obszarze turystycznym można natknąć się na grupy arabskich, koreańskich lub japońskich turystów. Podczas gdy Arabowie zazwyczaj odwiedzają ten kraj samotnie, turyści z innych krajów najczęściej podążają za przewodnikiem. Większość osób wyjeżdżających tam do pracy to obywatele krajów takich jak Filipiny, Indie i Bangladesz. Kolejnym miejscem w Pradze, które trzeba odwiedzić, jest ściana Lennona. Ta ściana jest prawdopodobnie najbardziej znaną w Pradze. John Lennon, legendarny muzyk, został zastrzelony w 1980 roku. Od tego czasu ściana stała się symbolem miłości i podziwu, które wzbudził, ozdobiona wierszami graffiti ku jego pamięci. Odwiedzający Pragę robią sobie zdjęcia przed murem. Jedną z najbardziej rzucających się w oczy rzeczy w Pradze jest obfitość sklepów z marihuaną. Prawie co 100 metrów w mieście znajduje się sklep sprzedający produkty z konopi indyjskich. Nadaje to Pradze nieco holenderskiego klimatu. Wygląda na to, że używanie marihuany jest do pewnego stopnia legalne w kraju, ponieważ otwarto sklepy komercyjne. Sklepy te sprzedają różne produkty, ale nie zezwalają na nagrywanie wewnątrz sklepu. Turyści wykazują duże zainteresowanie tymi sklepami. Niektórzy miejscowi Czesi twierdzą, że produkty sprzedawane w tych sklepach są oszustwem turystycznym i nie mają wpływu na umysł. Badania pokazują na przykład, że produkty ziołowe podobne do konopi indyjskich zawierają THC, substancję psychoaktywną. Zapytani o to, czy produkty te zawierają THC, właściciele sklepów zazwyczaj udzielają wymijających odpowiedzi. Sugeruje to, że produkty te są oszustwami turystycznymi. Skoro już mówimy o Pradze i Czechach, powinniśmy również porozmawiać o tym, co można tam zjeść. Na przykład istnieje czeska sieć fast food o nazwie Bageterie Boulevard. Odwiedzający kraj zobaczą sklepy należące do tej marki w różnych częściach miasta, oferujące pyszne kanapki w przystępnych cenach. Możesz poprosić o przygotowanie kanapki bez mięsa, wybrać rodzaj mięsa i dostosować rodzaj chleba. Ser, który dodają do kanapek, ma wyjątkowy i wspaniały smak, więc warto o nim wspomnieć. Jeśli chcesz cieszyć się szybkim, niedrogim, praskim przysmakiem, powinien to być jeden z najlepszych wyborów. Należy również zauważyć, że w wielu sieciach fast food i restauracjach w kraju toalety są płatne, nawet jeśli tam jesz. Wejście do niektórych toalet wymaga wrzucenia monety o nominale 20 koron. Nawet McDonald's, jedna z najbardziej znanych sieci, wdrożyła ten system. Niektóre placówki oferują bezpłatny dostęp do toalet za pomocą kodu znajdującego się na paragonie. Odwiedzający Republikę Czeską z pewnością zobaczą ludzi jedzących deser o nazwie trdelnik. Podobne produkty można znaleźć w innych krajach europejskich. Deser ten ma różne nazwy w różnych krajach. Wygląda to całkiem apetycznie i intrygująco dla osób spoza Europy. Składa się z ciasta owiniętego wokół patyka, posypanego cukrem i wypełnionego orzechami włoskimi, śmietaną lub lodami.
Niektórym może przypominać rożek do lodów. Według Czechów nie jest to jednak tradycyjny czeski deser. Jednak praskie sklepy sprzedają te desery jako tradycyjne czeskie desery, a sądząc po liczbie sklepów, ta taktyka sprzedaży wydaje się bardzo skuteczna. Najpopularniejszymi sklepami w mieście są te sprzedające ten deser, a także inne słodycze. Istnieje również wiele kantorów wymiany walut i sklepów tytoniowych. Zarówno turyści, jak i Czesi zwracają szczególną uwagę na sklepy ze słodyczami. Spacerując po okolicy, nie krępuj się wejść do dowolnego sklepu ze słodyczami i zgubić się wśród różnych słodyczy. W Pradze jest wiele sklepów ze słodyczami, a po pewnym czasie zapach słodyczy w tych sklepach może przyprawić o zawrót głowy. Republika Czeska jest również jednym z 5 krajów w Europie o najwyższej konsumpcji piwa. Jeśli coś jest tańsze niż woda w Czechach, to prawdopodobnie jest to piwo. Prawie wszystkie kawiarnie i restauracje oferują piwo. Ceny różnią się w zależności od zawartości alkoholu i wielkości kieliszka. Będąc tam, można znaleźć czeskie piwo za jedyne euro w zwykłej kawiarni przy drodze. Na przykład marka Pilsner jest dobrze znana w całym kraju i słynna w całej Europie. Podsumowując, Czechy i Praga są jednymi z najlepszych miejsc dla tych, którzy chcą doświadczyć średniowiecznej Europy w XXI wieku. Kraj oferuje bezpieczne i wygodne usługi dla każdego. Ludzie są piękni, otwarci na rozmowę i zadbani. Bez względu na cel, znajdziesz opcję, która pasuje do ciebie i twojego budżetu. Jeśli podobał ci się film, polub go i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.